Szanowni Państwo, znajdujemy się dzisiaj w powiecie wejherowskim, konkretnie w Wejherowie. Wspólnie z panem prezydentem miasta Wejherowa Krzysztofem Hildebrandtem zorganizowaliśmy konferencję.
Która jest elementem ważnego projektu, a jak widzimy na slajdzie, mega projektu dla regionu i Polski, Kaszubia, Zielony Okręg Przemysłowy.
Także ważną rzeczą jest, żeby takie spotkania w postaci konferencji się odbywały, bo każdy musi wiedzieć, jakie będą spoczywały na nim zadania. Czy taka inwestycja jest szansą? Na pewno jest szansą. Każda inwestycja daje taki, można powiedzieć, element do rozwoju danego, danej przestrzeni, danego samorządu i te inwestycje też zmienią w dużej mierze to całe otoczenie, w którym tutaj jesteśmy, ale i też są dla nas szansą na to, żeby ten rozwój był na wysokim poziomie.
Megaprojekt Kaszubia jest, można powiedzieć, pochodnym realizacji projektów, które się tworzą i powinny się tworzyć na naszym wybrzeżu. Nie ukrywamy, że podstawowym projektem, który zaczęliśmy realizować, była budowa Drogi Czerwonej, która ma otworzyć port gdyński, jedyny port natowski w Polsce, dla szybkiego transportu wojsk.
My jako Rumia od dwa tysiące szesnastego roku walczymy o to, żeby obwodnica Trójmiasta właśnie w formule budowy Drogi Czerwonej do Portu Gdynia, ale też z odbiciem w naszą stronę północno-zachodnią, czyli Rumi Redy, dalej w powiat pucki, była realizowana. My jesteśmy dumni, że projekt rozwoju gospodarczego, bo my pracowaliśmy nad projektem Dolina Logistyczna Portu Gdynia, który się rozlewał w nasze tereny Rumi, Kosakowa, Gdyni, dalej na, na północny zachód. Także Kaszubia obejmująca tereny od, od Słupska po Chojnice do Gdyni, no jest takim uaktualnieniem wszelkiego rodzaju szans na pozyskiwanie dodatkowych środków, dodatkowych partnerów czy zapisów strategicznych. To na pewno ułatwia, a źródła prądu, które będą tutaj na miejscu z wiatraków na morzu, czy w przyszłości z elektrowni jądrowej, dadzą nam wielki handicap, że u nas będzie szybciej, taniej, skuteczniej i z całą pewnością wiele firm będzie się dzięki temu też tutaj lokowało.
Polska Spółka Gazownictwa na Pomorzu inwestuje w swoich planach około sześciuset pięćdziesięciu milionów złotych. Te środki służą rozbudowie infrastruktury gazyfikacji miejscowości, na przykład gazyfikacji Mierzei Wiślanej, co jest bardzo istotne, ale także w wielu innych projektach modernizacyjnych. Dbamy o to, żeby bezpieczeństwo energetyczne tego regionu, kluczowego z punktu widzenia bezpieczeństwa Polski w tej chwili, było zapewnione również od tej strony niezakłóconego dostarczania paliwa gazowego.
trzeciego czerwca pan premier, minister obrony narodowej podpisał decyzję w sprawie powołania grupy roboczej dla projektu pod tytułem Zielony Okręg Przemysłowy Kaszubia.
W skład grupy wchodzi Ministerstwo Obrony Narodowej, Ministerstwo Rozwoju i Technologii, Ministerstwo Infrastruktury, spółki energetyczne, Agencja Rozwoju Przemysłu oraz inne podmioty, które są niezbędne do tego, żeby ten projekt powstał, co oznacza, że projekt staje się projektem rządowym. Została mi powierzona funkcja przewodniczącego tej grupy, koordynatora tej grupy, no i przechodzimy od fazy koncepcji do fazy realizacji. Mamy za zadanie wypracować szczegółową koncepcję oraz rekomendacje do zrobienia po prostu tego projektu, czyli kolejnym etapem naszej pracy to będzie pierwsze spotkanie na poziomie Ministerstwa Obrony Narodowej, następnie z wszystkimi podmiotami zewnętrznymi i rozpoczęcie prac w celu szybkiego uruchomienia projektu Zielony Okręg Przemysłowy Kaszubia.
Jest projekt, musimy sprawdzić, gdzie miejsca, gdzie można inwestować, w jakim kierunku mamy to iść. I to, i to trzeba zrobić. Nie możemy czekać. My nie mamy czasu. Tak jak podkreśliłem, czasu nie mamy, bo czas jest teraz i nie mówię tutaj przy zielonym, przy Kaszubii jako tym zielonym centrum, yy, jako takim system ochrona bezpieczeństwa, bo to są drogi. Tu natomiast jest dla nas szansa, że przy tych wielkich inwestycjach zbudujemy też zaplecze, które będzie te inwestycje budowało.
Szacuję, że potrzebujemy około roku, żeby doprowadzić projekt tak naprawdę do fazy już realizacji. Na to nakłada się też to, że w przyszłym roku wygasa część, część przepisów konstytuujących strefy ekonomiczne i Zielony Okręg Przemysłowy musi być wpisany w nowy krajobraz gospodarczy Polski na najbliższe dziesięć piętnaście lat. W związku z powyższym ta praca nad kwestiami legislacyjnymi, praca nad kwestiami dotyczącymi samego kształtu, praca Zielonego Okręgu Przemysłowego Kaszubia, praca nad lokalizacjami, czyli ta nasza praca z samorządami, bo warto dodać, że członkami grupy będą też samorządy na poziomie wojewodów, marszałków oraz niżej, włodarzy miast, miejscowości, które będą się zgłaszały. To z tego wszystkiego powstanie konkretny plan do realizacji tego projektu. W międzyczasie my już rozpoczęliśmy prowadzić, rozpoczęliśmy rozmowy z inwestorami, którzy zgłaszają się do nas, ponieważ są zainteresowani uczestnictwem w projekcie. To są firmy polskie, zagraniczne, amerykańskie, dla których jakby bardzo zrozumiałą konstrukcją jest to, że właśnie tutaj nad morzem będzie zielona energia, będzie jej dużo, jest dobre miejsce, jest bezpiecznie, powstaje nowa sieć infrastrukturalna, drogowa, kolejowa, lotnicza, morska i to właśnie tutaj warto planować przyszłość gospodarczą Polski, ale też całego regionu, Europy i świata. Tutaj jest dokument.
Serdecznie zapraszamy do zapoznania się z całością relacji z wydarzenia, którą możecie Państwo zobaczyć na naszym kanale w zakładce Konferencje.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.